17 lipca 2011 roku, 15:40. Każdy człowiek, który twierdzi, że jest mną, jest kłamcą, bo ja nigdy nie objawię się w człowieku. Moja szczerze umiłowana córko, jeden z najbardziej dezorientujących okresów nastąpi wkrótce, gdy nie tylko ci, którzy będą twierdzić, że przychodzą w moim imieniu, okażą się fałszerzami, ale też wielu będzie twierdzić, że są mną. Moje dzieci muszą zrozumieć, że ja przyszedłem pierwszy raz jako człowiek, aby odkupić ludzkość z grzechu. Tym razem przyjdę sądzić. Podczas gdy wielu stanie przede mną twarzą w twarz w czasie ostrzeżenia, to ja nie przyjdę po raz drugi aż do dnia sądu. Każdy człowiek, który twierdzi, że jest mną, jest kłamcą. Takie dusze jednak, a jest ich wiele, moja córko, nie chcą wyrządzać szkód. Tak bardzo są omamieni przez zwodziciela, który przekonał ich, że nie tylko posiadają boską moc, ale że są synami Boga wcielonego. Ale to nie jest prawdą, ponieważ ja nigdy nie objawię się w innej istocie ludzkiej na tej ziemi. To nigdy nie mogłoby się zdarzyć. Żaden człowiek nie zasługuje na takie wyróżnienie i nie zostało to przepowiedziane. Wielu będzie teraz występować i twierdzić, że są mną, Jezusem Chrystusem, Synem Boga. Tym biednym duszom chcę to powiedzieć. Padnijcie na kolana i proście Boga Ojca, aby was ustrzegł od zwodziciela. On pragnie was zmylić, tak abyście wy z kolei nie tylko wprowadzali w błąd moje dzieci, które oczekują mojego powrotu na ziemię, lecz także zaostrzali kpiny propagowane przez ateistów. Nie tylko, że przynosicie wstyd mojemu imieniu, ale również niechcący odciągacie ludzi od ich wiary w Boga Ojca Wszechmogącego. Pragnę również przestrzec tych, którzy twierdzą, że mogą czynić cuda. Każdy twierdzący, że posiada taką moc, nie będzie od Boga, ponieważ jest tylko jeden Bóg i tylko On lub Jego umiłowany Syn, Jezus Chrystus, mogą to czynić. Szatan również posiada moc. On może tworzyć iluzje. W przypadkach cudownych uzdrowień szatan również posiada moc. On może tworzyć iluzje. W przypadkach cudownych uzdrowień szatan może dokonywać tego przez tak zwanych uzdrowicieli. Wiara, której moc pochodzi z okultyzmu, jest tymczasowym rozwiązaniem, które może się wydawać cudowne. Ale ono nie jest długotrwałe. Szatan również może tworzyć tak zwane cudowne wizje, widywane na niebie, ale również są złudzeniami i nie pochodzą od Boga.
Dzieci, podczas gdy próbujecie pokazywać waszą przynależność do mnie, każdego dnia jesteście kuszeni przez złe siły. Musicie się skoncentrować tylko na mnie i moim Ojcu Przedwiecznym. I zapamiętajcie, że ja nie chodzę po tej ziemi jako istota ludzka. Mogę być obecny na ziemi duchem, ale nigdy nie będę się objawiał w żadnym innym człowieku. Módlcie się każdego dnia o przewodnictwo i zrozumienie, aby móc odróżniać kłamstwo od prawdy. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.